Jeśli kiedykolwiek czułeś się niewidziany, niesłyszany, samotny, to dobrze nas rozumiesz.
My też kiedyś byliśmy w takim miejscu, w którym byliśmy zdani sami na siebie, ale przyszło zaproszenie do programu stypendialnego Fundacji Dzieło Nowego Tysiąclecia.
Ktoś nas zauważył, ktoś nam pomógł, a dziś my sami chcemy nieść dobro innym. Chcemy się tym dzielić.
Ja bardzo poczułem zaufanie ze strony mojego księdza proboszcza, pani z Rady Parafialnej oraz ówczesnego koordynatora Fundacji Dzieło Nowego Tysiąclecia. Został mi przyznany program stypendialny. Dzisiaj mogę dzięki temu w swoim kapłaństwie pomagać innym. Wtedy zdobywałem wiedzę, podręczniki. Dzisiaj przekazuję to, co tam zdobyłem, innym.
Ja uczyłam się budować relacje, silne przyjaźnie. Znalazłam męża w fundacji, a dziś działam w Fundacji dla Rodziny, która wspiera małżeństwa w wzmacnianiu relacji w rodzinach, nauce dialogu, nauce słuchania.
Jeśli ma dla Ciebie sens to, co teraz powiedzieliśmy, obserwuj nasze profile i strony, na których nas znajdziesz, dlarodziny.eu oraz teobankologia.pl.
.eu oraz